Cześć! Szukasz serwera roleplay? Chciałbym Cię zaprosić na DVRP City. Oferujemy różnorakie alternatywy losu Twojej postaci. Lubisz pomagać? Pracuj jako EMS, lecz choroby, ratuj życie innym. A może policja? Pilnuj porządku i zwalczaj świat przestępczy jako stróż prawa. Lub wręcz przeciwnie, prezentuj ciemną stronę. Handluj, zabijaj, zarabiaj kapuchę. Albo ją zbieraj, jak wolisz.
To chuj, ładujemy.
O kurwa!
Suspect down!
Sharper przesyła 20 zł.
O kurwa.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje na
Za furgonem, za furgonem jeden.
Uważajcie, Camacho wraca. Uważaj plecy, uważaj plecy.
Oj! Ajajaj!
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy.
Kurwa, więcej ich matka nie miała?
Noż kurwa, łeb dostał!
Cześć, szefie.
Idę Merlinowi zajebać.
Co ja tu mogę włożyć? Nie działa.
Jebnie mu.
O kurwa, Co się stało?
kurwa, perfidnie.
Oh, damn.
Oh,
no halo, my to wiadro ładujemy.
Oh shit, bro.
No wiebie ci kurwa i po co ci to? Lamusie ty.
Dobra.
Lubię, jak mnie bijesz.
Dobra.
Okej.
Dobra. Merlin, przecież ty jesteś na strzała, kurwa.
Może na 3. No, na 3.
O, koniec. Koniec challenge'u.
I
Koniec.
O kurwa. Kurwa mać!
Fajne zdjęcie.
104 plus 1, reagujemy na ostatnie 7-1.
<laughs> No kurwa! Wódka zimna na stole.
Ja nic nie słyszę przez te granaty, co leciały. Ni chuja.
A się jest ten drugi.
Jaka wódka?
Gdzie jest ten drugi?
Ja tu nikogo nie widzę, szefie, tylko szefa.
Nie widziałem tego trzeciego.
Drugi!
Co drugi?
Jakieś ciągnę ci te...
Szefu, strzelają chyba.
Kurwa. O kurwa!
Kurwa. O.
Kurwa.
Matko boska. A szefu potem pyta, czemu ja hełm noszę.
No i jak?
Trzy słupy żebym zaliczył, ale poza tym było dobrze.
<laughs> O.
Kurwa.
Jedź na tego karzona już.
O kurwa.
A.
Kanapka! Kurwa.
A co jest?
Dobra, cofam.
Dobra. A widziałeś to? Widziałeś to uderzenie, człowieku?
Która?
Dobra, pa. O ty chamie!
A, unik.
O kurwa.
Kurwa. Jeszcze ja.
Oj, ała!
Szefie!
No.
Masą trzeba.
Żeby szefowi dupę nie zawracać, mamy tu dwie umowy i później oddamy.
Proszę?
No później oddamy. Żeby szefowi dupy nie zawracać co chwilę.
Proszę?
No proszę, tutaj. O.
No proszę. Żeby dupy nie zawracać.
Dobra, będzie test.
O kurwa.
Dobra, nie nadajesz się.
Ale co, jaki test?
No to był test. A mundury gdzie?
No gdzie kurwa, no jak mi wysyła kurwa ten 102 takie gówno, to co ja mam kurwa dać?
No się nadaje.
Tam w hangarze nie stał autobus czasem?
Nie mów.
Czekaj, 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 szefu.
On chyba śmietnik poszedł sprawdzić.
No, bardzo możliwe. Mirek to jest cały Mirek.
On coś wyczuł, szefu.
No.
To on ma nos jak K9. O!
Tam miałeś schodki wcześniej, Miru.
Dam sobie radę.
Redzik, dziękuję ślicznie za słupka.
Dałem radę. Kurwa.
Witam w biurze szeryfa nowego oficera, kłaniam się.
Podsadzę cię. Czekaj, na trzy. Raz, dwa, trzy. Mam. Kurwa. Mamy to.
Kurwa, jakie to są agenty.
Tylko jak ja tu wrócę? Szefu!
Ale jak szefu coś mówię?
Komendą to co strzelało podobno tutaj.
Pomocy!
No, to se tam teraz siedź. <laughs> Spierdolił się.
Cholera wie.
I to jest właśnie z nimi akcja. To jest właśnie z nimi akcja.
Tam na dole?
No pewnie. No chodź tu z kim.
Kurwa.
<laughs> Kurwa.
Teraz się to namówicie, że tu są schody?
No, a tu jest furtka.
Coś się nagubiłem, spierdolił, to nie nasza wina.
<laughs>
Z drugiej strony też była furtka, chłopaki, jak coś.
Ja żem chciał na główkę do wody skoczyć, ale płytko chyba było.
Dzień dobry.
Siemano.
Panowie, za ile towar?
Janek, dla ciebie?
No pewnie.
Za stówę.
Ty, a ja dostałem coś takiego, pa.
No.
Co to jest?
To jest kurwa chuja, to jest biała meta, to możesz to ćpać, ale chuja ci to da oprócz uzależnienia.
A to nie wykurwia cię bardzo mocno, także...
Nie, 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 nie. Białą metę wymieniasz za coś, kurwa, do kasyna.
Aha!
No.
O kurwa.
No.
Dobra.
Daj chłopakowi kiełbaskę jak chce, no.
Wy kurwy, wy kurwy małe. Dzięki, dzięki.
Oj, w prezencie żem dał.
Ty myślisz, że co? Że ja się nie biłem nigdy? Że ja jestem kurwa z łapanki, czy co? Co ty? Synek!
Szefu!
Ja 12,5 miliona w pierwszy dzień, jak przyleciałem na wyspę, wygrałem.
Będzie rewanż kiedyś.
No dobra.
Szefu, ja też pojedynki miał.
Miałeś?
Ta jest, nawet kiedyś status miałem 51.
Uuu.
No.